Lubię palić, lubię seks, bardzo lubię zapach trawy. Muzyka to dla mnie sen, ciągle wstaję niekumaty. Zapełnione szafy, polskim undergroundem dziewczynie brakuje klasy, a chłopakom jeszcze bardziej.
Zrobię sobie łopatkę diamentową i pójdę ją ulepszyć. Bo ponieważ będzie mi potrzebna łopatka dobra do równania tutaj terenu obok. Kurwa. Sprawdźmy. Naprawiłem sobie, zrobiłem sobie kowadło i naprawiłem sobie kilofy. Otóż naprawienie tego kilofu całego kosztowało mnie kurwa chyba 5 leveli czy 7. Także sobie naprawiłem. Spróbujmy sobie ulepszyć łopatkę. Bęk. Niezniszczalność i wydajność. No i dziękuję i wszystko. I teraz mogę sobie iść równać tutaj teren na spokojnie, bo będę potrzebował tego równego terenu. O, zacząłem sobie też farmić drzewa, bo skończyło mi się czarne drzewo, więc zacząłem sobie je farmić od nowa, no bo z czegoś muszę budować. A tak jak mówię, skończył się już cały materiał, no to trzeba nafarmić. Dobra, no to ja sobie tutaj równam, <laughs> hehe. Kupa roboty przede mną. Jak tutaj skończę, to pokażę rezultaty, bo plan jest taki, żeby tutaj powstała ta stodoła dla zwierząt. Dlatego chciałem sobie tutaj ładnie to wszystko wyrównać. Zużyję sobie jeszcze tą łopatkę. Chociaż nie wiem, zobaczę jak ta śmiga. No chyba nie zużyję. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę. No, materiału narosło. Czas coś podciąć. Nie za dużo, ale zawsze. Powolutku do przodu. Za to dirtu już mam całe kół. Lecę sobie je właśnie odłożyć. I przy okazji właśnie zobaczyłem, że narosło drzewa.
To sobie ich ściacham. Tutaj, tutaj. Pięknie, ładnie. No i 40 już jest. A wystarczyło chwilę poczekać. Fajna sprawa. Trawa widzę też, że mi tutaj urosła. Sama z siebie. Tam jakieś krowy mi latają. O ty wariacie. Cyk, cyk. No i już mamy 50. Będzie chyba z tego stack nawet. Cyk, tu już kolejne wyrosło. I o to chodzi. Ale stodołę to i tak chyba wybuduję w starym, dobrym stylu. W sensie z tego zwykłego drzewa, bo go mam po pierwsze bardzo dużo, a po drugie tak mi się wydaje, że on będzie właśnie taki typowo wiejski. Więc sobie z niego to machnę. Tutaj sobie zetnę jeszcze te dwa. No i nawet troszkę ponad stack, także elegancko. Ile z tego wyszło w sumie? Już popatrzę. Wszystkie? Wszystkie. I wyszło w sumie... O! 87. Całkiem ładnie. Dobra, trzeba iść odstawić dirta. Kurwa, trochę już jest pełno, nie? Zastanawiam się, czy go jeszcze w ogóle zbierać. Chyba go zaraz przestanę w ogóle zbierać. Kurwa, kolejna skrzynka na full dirtowa. Zaczniemy robić chyba kolejną? Tam jeszcze nie mam. A już by pasowało. O, tutaj mam to kowadełko. Kurde. Na razie niech sobie odstoi tutaj. Kurwa. Do pierdół sobie dam kwiatka. No i co? No i lecę dalej. Ciekawe, ile mi powie za naprawę łopatki.
Aha, no tak. Odłóżmy sobie ziemię. Tradycyjnie. I ile mi powie za łopatkę? 4. To to jest kurwa hit. Piękna sprawa. Będzie ubojnia. Czemu oni się chowają za tymi małymi? Będzie się tam działo. Dobra, ubojnia myślę, że udana.
37 skór to myślę, że całkiem nieźle. Na razie sobie tutaj odłożę wszystko. Myślę, że całkiem spoko. Marcheweczki mi już tutaj też rosną. Wszystko zaczyna się tutaj powoli elegancko układać. Tu już też chyba ubojnie czas zacząć. Masakrycznie mam dużo kurczaków. No to co? Pociechajmy trochę. Myślę, że starczy. Dobra, kurczaków na razie powinno starczyć. Chciałem jeszcze jakiegoś małego, ale się nie udało. Dobra, odkładamy pióra, trzcinę. Zboża mam trochę, to bym sobie szedł rozmnożyć trochę krów znowu. Chociaż widzę, że ich dalej jest wpierone. Ale krów nigdy dość. Wszystkie? Wszystkie. <clears throat> Więc odkładamy sobie to. Marchewek już się nam też ładnie zbiera. To bym sobie wziął do przepalenia. Skóry sobie też tam wezmę. No i co? No zaczyna się już elegancko tutaj robić. Bo tutaj sobie zebrałem dynię. Bo jak się okazało, tutaj był ukryty potoczek. Ja sobie go tylko odkopałem. To sobie połączyłem to z tym potoczkiem. Wydaje mi się, że teraz to fajnie wygląda, jak jest taki potężnie równy teren. Tutaj jeszcze taki potoczek. Nie jest źle. Trzcinę sobie jeszcze standardowo pozbieram. No bo jak już jest, to czemu bym sobie miał jej nie zebrać? Mówię to chyba za każdym razem, jak ją zbieram.